Witajcie moi mili, witam Was w kolejnym odcinku mojego blogu ZbychFilms wideofilmowanie. Jak obiecałem Wam ostatnio, dziś pokażę Wam, jak stworzyć sukces swojej marki, czyli jak zacząć. Mówiłem Wam o tym, <coughs> przepraszam, mówiłem Wam o tym, a dzisiaj Wam pokażę, jak stworzyć swoje własne logo. Tutaj na panelu mamy ZbychFilms wideofilmowanie, moje logo, które już znacie dobrze, które wiele osób mówi, że jest ładne, że jest <clears throat> czytelne, że wiedzą, o co chodzi. Więc jak Wam mówiłem, wymyśliliście już pewnie swoją nazwę, która odpowiada Waszej firmie i teraz musicie stworzyć swoje logo. Wiadomo, robimy logo firmy zajmującej się wideofilmowaniem, weselami, reklamami, komuniami, chrzcinami. A więc ważne, żeby ono się kojarzyło nam z filmem, z kamerą, z taśmą filmową, na przykład jeśli chcecie kręcić tylko wesela, to możecie na przykład swoją nazwę dać, a na przykład na ostatniej literce welon na przykład, a z przodu na przykład muszkę pana młodego. I wtedy macie na przykład ZbychFilms, wesele, wesela na przykład i tu macie parę młodą możecie. Jest mnóstwo, mnóstwo grafik do ściągnięcia na goglach, więc nic was nie ogranicza. A więc przechodzimy do tworzenia loga w Photoshopie. Możecie je tworzyć także w innych programach, ale ja bym polecał Wam kupić, zainwestować, kupić oczywiście oryginalny, ja mam oryginalny. Dużo wydałem, ale teraz ponoć jest taka opcja, że tam płacicie i macie na miesiąc i sobie korzystacie. I możecie też demo wersję ściągnąć, ona tam robi znaki wodne, ale gdzieś tam ją przesuniecie i potem wytniecie w Paincie i wszystko będzie działało. Też tak kiedyś działałem. No ale teraz po 15 latach stać mnie na jak widzicie, na najlepszy sprzęt, na którym mogę działać. A więc zaczynamy, tworzymy nowy dokument. No tutaj nam się wyświetla, jak widzicie, width, height, resolution, color mode. No to nas nie interesuje, bo to standardowo jest dobrze, dobrze ustawione. Możemy sobie name, czyli imię wpisać. Ja wpiszę sobie Zbigniew, Zbigniew, bo Zbych to dla znajomych, Zbysiu na przykład mówi moja małżonka do mnie. Więc tworzymy name, imię Zbigniew. Wy wpisujecie oczywiście swoje imię i tworzycie. No to zaczniemy. Mamy tutaj tło białe, prawda? No białe tło no nie jest ładne, więc tutaj po lewej mamy kolory. No, ja nie będę Wam tak tłumaczył, jak to robić w programie, bo to możecie sobie wejść na YouTube i tam mnóstwo osób pokazuje, jak się działa w takim programie, ale mniej więcej ja Wam będę pokazywał, jak to wszystko zebrać do kupy, żeby stworzyć logo, prawda? Więc tworzymy tło, wybierzmy takie jakieś, o na przykład taki kolor i tu mamy puszkę, puszkę z farbą i klikamy i robi nam troszkę takie jest jasne, ale to dobrze, bo na przykład stworzymy ciemniejsze, ciemniejsze litery i będzie bardziej widoczny. Tu mamy taki kolor kontrastujący, który będzie się, na przykład wyobraźcie sobie to, że to logo wjeżdża na filmie tak na początku, tak no i no. I teraz tu mamy taki tool, narzędzie, tekst wpisujemy, prawda? I na przykład kliknijmy, a więc ja będę pisał swoją nazwę swojej firmy, wy jak chcecie możecie oczywiście swoją napisać i działać. No to zaczniemy od ZbychFilms, prawda? No to piszemy sobie, coś się stało, coś nie piszę, nie wiem czemu, ale zaraz do tego dojdziemy, czemu nie piszę. No to napiszemy ZbychFilms. I zaraz tutaj. Widzicie, czasem się... A, bo zmieniło po prostu kolor czcionki. I dajemy na przykład taki... Dajmy taki... Ten, dajmy na razie niebieski na przykład. No bo tam miałem żółty, prawda? Tu dajmy niebieski.
I mamy ZbychFilms napisane, prawda? Możemy sobie film się napisało, films, o, no, nie widzę bez okularów, ale tak nie chcę w tych okularach ciągle siedzieć, bo to tak źle wygląda. Mnie tam małżonka potem mówi, że się śmieją z dzieciaka w szkole, ale i tu mamy, bo mamy na przykład tu taką opcję zmiany, no bo na przykład no, ta czcionka nie jest jakaś fajna, prawda? Tu zwiększmy, gdzieś tu powinna być lupa. O, jest tu lupa. O, zwiększmy na przykład tak, żebyście widzieli wszystko. Na przykład ta czcionka nam się nie podoba, prawda? To mamy taką opcję tutaj zmiany tej czcionki, że ona będzie wyglądać inaczej, że na przykład będziemy chcieli Arial na przykład, czy tam, bo teraz mamy Calibri, a nam się Calibri nie podoba, prawda? To mamy taką opcję, że zmieniamy, prawda? Bierzemy, coś mi się tu przycina, ale zaraz to, o, na przykład wybieramy sobie tą i mamy taki ZbychFilms, prawda? I czcionki, bo to są czcionki, prawda? Ja ostatnio sobie, proszę Państwa, na przykład, bo możemy sobie wejść na internet i kupić pakiet czcionek. Ja ostatnio kupiłem sobie pakiet 9000 fontów na przykład. Wszystkie zainstalowałem, proszę Państwa, mam je tutaj i sobie wybieram 9000 czcionek i w każdym momencie mogę sobie znaleźć czcionkę, która mi odpowiada. I teraz bym wybrał... Nie, ta jest też nieładna. Weźmy na przykład no taką prostą, o, na przykład Arial na przykład, prawda? Tu sobie powiększamy. Coś się dzieje niedobrego, ale zaraz to, o. I mamy ZbychFilms na przykład. Tu jest coś nierówno, ale to zaraz to zmienimy. O, i teraz mamy tu wszystko równiutko. Taka czcionka, możemy ją na przykład jeszcze pogrubić, podkreślić. Nie, tak, na przykład. Nie, to lepiej nie, to nie wychodzi. Nie podkreślamy. Mamy ZbychFilms i tu na dole na przykład tworzymy sobie nowy napis i piszemy wideo filmowanie. I na przykład sobie zmieniamy napis i jego też bierzemy. Mamy, prawda, 9000 czcionek i o, i na przykład ten będzie taki cienki. I możemy go na przykład spłaszczyć.
O. I go tu na przykład ustawimy. I mamy ZbychFilms wideofilmowanie. Na przykład, co jest piękną rzeczą w Photoshopie? Dodawanie, no bo one teraz są takie nijakie, prawda? No niby niebieskie, niby na tle, no ale tu, gdy je zaznaczymy, klikamy sobie na to i wyskakuje nam layer style. I tu, no tu już możemy robić, proszę Państwa, cuda, na przykład stroke, o, i robi nam się taki, no, obwoluta taka nam się robi, na przykład red, na przykład, że o, że tu się zmienia, na przykład, że na przykład tło jest, prawda? Ale to nam jest niepotrzebne, to kasujemy, czyli cancel i <clears throat> chwila, tu jest coś się dzieje. Bierzemy sobie na przykład Inner Shadow i zobaczcie, od razu inaczej. Magia, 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 magia Photoshopa. O, super, super. I tak, i zobaczcie, jak to wygląda teraz. No, zmniejszymy trochę, bo nam się powiększyło. O, tu mamy minus. Zobaczcie, jakie takie robi się takie wypukłe, takie ładne. O, ZbychFilms, wideofilmowanie. I na przykład ze ZbychFilms robimy to samo. Też otwieramy te, tylko tu weźmiemy na przykład gradient. O, i to jest to, co Wam kiedyś mówiłem, kolor. Zobaczcie, jak ładnie kolor przechodzi z białego na czarny. Na przykład tu sobie możemy zmienić coś. Na przykład tu też mamy taką opcję pattern, że tu zmieniamy jakieś, ale to tego nie używajcie, bo to jest Wam niepotrzebne. Outer glow i robi nam się taka, ja wyłączę ten gradient, o, robi nam się taka obwoluta. ZbychFilms z obwolutą. Możemy też rzucić cień, taki fajny, o, i na przykład zrobić, żeby on był, o, taki. I tu dodajemy go więcej i mamy, widzicie jak, patrz, o, cyk, cyk, i jest i nie ma. I na przykład dajemy go, o, tak, że jest tu. Możemy go zwiększyć, o, że jest taki mocny, taki akcent na niego pada. A możemy też zrobić, że jest taki rozmyty. Ale robimy coś takiego. Mamy ZbychFilms, wideo filmowanie. Co my tu jeszcze możemy zrobić? Tak, no to mi się już...
Mi się już to podoba, ale na przykład możemy zmienić tło. Bo na przykład to już, o, na przykład do tego tło nie pasuje tło to. I bierzemy sobie, wybieramy, tu jest taka opcja, taki gradient nam się robi. I na przykład wybieramy sobie, że ten gradient będzie się nam robił na przykład taki żółto-pomarańczowy. I tu sobie klikamy. O nie, to nie jest ładne. To nie, to nam się nie podoba. To nie jest fajne. Ale może jak tu jakąś dodamy taką warstwę. O, i tu, bo możemy robić takie coś, że to zmniejszamy taką, o, i widzicie, tu jest taka poświata na przykład. I to jest na przykład, no i załóżmy, że nam się podoba to. ZbychFilms, wideofilmowanie. Jest takie, no to mi się tak, to moje wcześniejsze jest ładniejsze, bo takie, to jest takie za nowoczesne, za dużo tak nowoczesności, ale może w tym też coś jest. No nie wiem, zobaczymy. I na przykład teraz wyszukujemy sobie grafiki. O, tu mamy na przykład weselne grafiki, tu mamy na przykład kamery, ale kamery nie dajemy. My jesteśmy Films, wideofilmowanie, bierzemy sobie taką grafikę, otwieramy tu na przykład, ja tą miałem, to weźmiemy inną, o, na przykład taką taśmę filmową. Bierzemy, prawym klikamy, kopiuj grafikę, bierzemy tu, bierzemy pastę i mamy tą grafikę tu, prawda? I bierzemy teraz, takie jest tu narzędzie image, nie, to nie, edit, free transform i tu na przykład powiększamy tą grafikę, powiększamy ją, tylko to białe, żeby tak nam znikło, to tu zaraz pomyślimy nad tym. I tutaj mamy taką opcję, że to, nie, to nie działa. To na przykład bierzemy, o, i tu mamy taśmę. To nie widać wszystkiego, to ją jeszcze damy na przykład w inne miejsce. Na przykład, o, mam pomysł. Zobaczcie, i czasem takie pomysły wpadają tak na szybkości. Na przykład, o, dajemy ją tu, prawda? I mamy ją tu i bierzemy kopiuj, kopiujemy ją dwa razy i teraz bierzemy ją tu w rękę. O, robimy tak i tu mamy taki image, rotation, żeby nam się odwróciła. To jest chyba to. Nie, to nie jest to. To zaraz, ale to nie martwcie się, jak wam się tak robi. Zobaczcie, jeden ruch, ruch, ruch tym i o, ale tak działa. O, i robimy tak i tu mamy takie coś.
No i robimy na przykład tak, to teraz tu jest taka opcja, powinna być tak, o, przytniemy, o tak, przytniemy, o, i zobaczcie, i macie wizytówkę. Weźmiemy tu, żeby było na 100%. O, no i zobaczcie, macie wizytówkę. I po co przepłacać, jak samemu można wykonać takie logo? Ja swoje, no nie będę go kasował, może zostawię, wrzucę na Facebooka, tam na pewno ktoś polubi. No mi się podoba. Mi się podoba, zapisujemy je, save as, zapisujemy je na pulpicie, Zbigniew, JPEG, zapisujemy i mamy takie logo ZbychFilms, wideofilmowanie. No i to mamy logo skończone. Też nie, to kanceluję, tu zamykam, pokażę Wam, jak ono wygląda. Macie, proszę, powiększę Wam. ZbychFilms, nowe logo. Zobaczcie, jakie to proste. W 5 minut nowe logo. I każdy z Was może takie logo sam wykonać. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zapraszam Was do tworzenia swoich logówek, wysyłania ich mi. Ja będę próbował Wam skomentować je i odpisać na e-mailu. I subskrybujcie mój kanał, zapraszam na kolejne odcinki. ZbychFilms, wideofilmowanie, nowe logo.